Wzięła i wybudowała to.
Bo są takie głosy, które ja słyszałem zarówno w Szczawnicy, jak i w Krościenku, że do tej tragedii Żydów w jakiś sposób przyczynili się Polacy poprzez skazywanie Żydów Niemcom, poprzez niechęć do Żydów, poprzez jakąś taką, no generalnie.
Proszę pana,
To jest prawdą.
to możemy wziąć, powiedzmy, trochę podwójnie. Dlaczego? Dlatego, że są ludzie i ludziska. Są ludzie i ludziska. I tak jak wszędzie, tak. I byli Polacy, którzy zdradzali Polaków Niemcom. Byli tacy, no niewątpliwie byli tacy. No i na pewno znaleźli się tacy, którzy, powiedzmy, o czym nie słyszałem, żeby tu ktoś, powiedzmy, zdradził tam gdzieś, że to są prawdopodobnie coś tam, coś tam, ktoś tam zdradził, ale to chyba bodajże poza Krościenkiem po prostu sąsiad ukrywał, kurwa, Żyda i tam sąsiad ze złości, ze tego zdradził go, że
A czy to nie to zdanie, które jest bardzo często teraz słyszane, które ja słyszę w rozmowach różnych z różnymi ludźmi, nie wynika też z tego, może z tej złej świadomości, że wśród Szczawniczan, górali, w Krościenku, bardzo było w porównaniu średnio z Ochotnicą czy Tylmanową, bardzo było dużo tych, którzy podpisali listę Goralenvolk, a jeżeli podpisywali, to pana zdaniem tak po latach, dlaczego oni to robili?
tak.
Czy to była obrona własnego życia?
Proszę pana, to było po pierwsze na pewno w obronie własnego życia, na pewno, bo jeżeli tam miał coś z partyzantami do czynienia, no to żeby się ratować. Znam, nie powiem nazwiska, bo to nieważne, w tej chwili panią, która też musiała podpisać listę Goralów Polków, ale pracując wtedy w instytucji niemieckiej, nie to nie miała wyjścia, tylko pracowali tam między innymi oficerowie przedwojenni Wojska Polskiego.
Nie miała wyjścia.
I mówią, proszę panią, po to, żeby nas bronić, to pani musi wziąć legitymację, tę kartę góralską. No to ta pani niestety wzięła kartę góralską, bo co miała robić? Ale kiedy oni po prostu coś mieli wyjeżdżać, może pani po prostu teraz zmienić tę kartę na polską. No i wtedy ta pani zmieniła sobie tę kartę góralską na polską i było normalnie w porządku.
Czyli to była też formuła przeżycia.
Ale byli tacy, którzy powiedzmy, z czego to idei, ale to wyszło, wie pan, według mnie to wyszło trochę z głupoty.
Z idei.
Bo Niemcy to raczej to, co to tam mówili, że oni brali pod uwagę tych górali alpejskich i tak dalej, bo tam i Niemcy i tak dalej, i tak dalej,
Czyli na Austro-Węgry po prostu.
że to niby tak, że to niby górale, że mieszkańcy gór i tak dalej, i tak dalej. Jak to jeden zresztą góral powiedział, no być kenkartą góralską, portkiem góralskim, ale w portkach siedzi Polak.
<laughs> Ale Polka siedzi Polak. No i tak było tak, że byli, owszem, byli, powiedzmy, ludzie, no, którzy no, w czasie okupacji nawet zginęli, zostali zlikwidowani przez partyzantów, no, którzy, no nie wiem, czy z idei, czy z głupoty, czy z czego, w każdym razie byli wielkimi działaczami w tym kierunku i u nas Krościenki w Szczawnicy byli tacy ludzie. No ale to też mówię, albo po prostu obałomuceni, albo no trudno powiedzieć, co było, bo nie żyją, to trudno powiedzieć.
Dzisiaj pan przyszedł nam pomóc w tej akcji, którą robimy. Z czego wynika ta pomoc pana?
Proszę pana, ja chodziłem do liceum, byłem w harcerstwie panem Powolowskim nieobecnym, nieobecnym, tylko nieobecnym, ani nie ZMP, tylko to było ZHR, przed wojną ZHR, to był tak zwany harcerz gorlicy, to był najwyższy stopień harcerski, to jest co innego.
Czyli ZHP, nie ZHR, a ZHP.
W tej chwili to jest trochę inaczej, bo w tej chwili to są dwie organizacje ZHP i ZHR, no ale to nieważne. No to ja po prostu zawsze miałem jakiś taki pociąg, żeby komuś tam coś usłużyć, żeby komuś tam pomóc, tak dalej, tak dalej, dlatego harcerstwie w tak zwanej brygadzie przeciwpożarowej. <laughs> No także nawet później po wojnie paliły się lasy, a na jednej stronie po obronie Beskidu Śląskiego był bardzo poważny pożar. No i my jako na zastęp tych straży pożarnej tak zwanej, no tośmy siedzieli prawie półtora dnia. Tak jak przyszli, to nasze mundurki były jak situ poprzepalane. <laughs> No ale tośmy siedzieli półtora dnia. Jakoś po południu poszliśmy całą noc i do drugiej do południa, bo to straż tak przypala, się tam wypaliła. No i wie pan, no i no później no to też jest organizacja, która się pomoc ludziom, a jak to mówię, jak człowiek jest do tego jakoś ma taką werwę, no to trzeba, żeby tym ludziom pomóc.
Czyli mimo szacownego wieku dalej się pan czuje młodym i No więc mówię.
A nie jest, ja jestem jeszcze młody. Ja mam dopiero 80 lat przeszło. <laughs> Jestem młody.
No tak.
Wie pan, nie liczy się ile lat, tylko liczy jak się...
Tylko jak się czuje.
Taka jedna pani.